Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od Złotówki do Gotówki. I dzisiaj będziemy sobie siać kukurydzę. Miało być ogólnie owiec, ale dlaczego jest kukurydza, to wam wszystko zaraz powiem. I jeszcze coś będziemy na końcu odcinka robić, także oglądajcie do końca. Że tak w połowie powiedzmy. Także oglądajcie. I co? Standardowo możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo do końca października lecimy po pięćset subów. Standardowo dwanaście łapek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag niespodzianka, a ja wam przypnę serduszko. Także jak widzicie, jest tutaj sześćdziesiątka przygotowana standardowo z tym siewnikiem, już sialiśmy ogólnie, ale trzeba zasiać i teraz wam powiem, dlaczego będziemy siać kukurydzę, a nie to, co miałem siać, czyli owies. Oj, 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 ale tu... A, zapomniałem. Podnosi nam się, ale to najpierw zaczniemy sobie od tego tutaj pola. Jak widzicie, chwastami zarosło, ale to się przesieje. Te chwasty nie są duże aż takie. One nie są jakieś tam duże, więc przejedzie się i znikną. Ogólnie dlaczego kukurydza? Bo stwierdziłem, że są szanse, znaczy no kiszonki trochę tam było, bo ogólnie już mamy wiosnę, mamy kwiecień, więc yy, troszkę już minęło z tamtego czasu. I stwierdziłem, że jednak będzie tą kukurydzę lepiej, bo nie wiem, czy też ta kiszonka raczej nam wystarczy. Tylko chodzi mi, żeby po prostu, żeby była, nawet skosimy, bo muszę też ten header kupić do kukurydzy, więc elegancko sobie kupimy. Ogólnie też widziałem, że pod ostatnim odcinkiem za dużego odbioru nie było, bo tam było z sześćdziesiąt wyświetleń chyba. W sumie to ja to też rozumiem, bo nie było odcinków, bo no dwa tygodnie, teraz już dla was nagrywam normalnie i ogólnie jeszcze pytania jakby były o nową serię, jest w trakcie robienia. Się robi. Jednak nie zrobi... No nie robiłem jej szybciej, bo nie wiedziałem, czy będziecie ją chcieli, czy nie. Ja widzę, że ta sześćdziesiątka tu nam coś nie współpracuje za bardzo pod tą górę. Albo wiecie co, ja sobie Zetorka wezmę chyba. Podjedziemy pod tą górę kiedyś. Wezmę Zetorka na spokojnie, i Zetorek da radę na spokojnie tutaj, więc... Więc sześćdziesiątka już, no... Już muszę, musicie się z tym liczyć, że... No ja też muszę się z tym liczyć, że ona już prac nie będzie tylu robić, bo no... Brak mocy, brak mocy. Już też nie ma za bardzo do niej maszyn. A właśnie, widzowie, ja wam chciałem jeszcze coś pokazać, bo ogólnie nie, to nie, to, to nie miało być ogólnie w To nie jest ta niespodzianka, ale kupiłem nową kosiarkę. Poczekajcie, jak widzicie, tutaj stoi ta, a tą chyba schowałem w stodole, z tego co pamiętam. Czekajcie. Ja już ją schowałem, bo to był właśnie w okresie zimowym ją kupiłem, no ale nie nagrywam odcinka. O, jest taka kosiareczka elegancka. Kuna. Mi się wydaje, że będzie idealna, jak znalazł. Nawet do John Deere'ka, czy tutaj do Zetorka też wydaje mi się, że powinno być dać radę. A tamtą się sprzeda od sześćdziesiątki. Albo jeszcze na razie ją się zostawi, jakby było się coś stało z tamtą. Poczekajcie, ja to szybko odczepię. I sobie skoczyłem po tego Zetorka. Bo to tak nie będziemy ten. I jeszcze dzisiaj będziemy coś robić, bo kiedyś, jak ktoś oglądał te odcinki moje, to kiedyś wspominałem, że coś chciałem kupić i dzisiaj nastąpił ten moment. Znaczy w sensie, no, ja już to kupiłem, tylko że muszę to jeszcze odebrać, nie? Także zobaczycie, co to będzie. Dobra, poczekajcie, już palimy Zetorka. Ja no powiem wam, że ten Zetorek to... Tak się cieszę z tego remontu, że zrobiliśmy go. Że, że no zrobiłem go. Bo teraz to on tutaj elegancko się spisuje, dużo ma. Tak praktycznie pracę ma tak same, takie same jak John Deere, można powiedzieć. Też trzeba będzie się tutaj coś już powoli rozglądać za nowym ciągniczkiem, bo tutaj areały się już zwiększają, bo nie powiem, że nie. Tą kupę kamieni muszę kiedyś wywieźć, albo posprzedawać to jako żwir i tyle. Zawsze jakaś kaska wpadnie, a... Czekajcie, bo tu coś nie dosiewa, o. Więc tak tutaj wygląda. No ogólnie powiem wam, że tej serii nowej się nie mogę doczekać, bo mam bardzo fajny pomysł na nią. Nie wiem ogólnie, co jeszcze tam wyjdzie dokładnie z tą serią. No powiem wam tyle, będzie to dla osób, które lubią takie no historyczne maszyny, historyczne dla polskości. Więc to jest dla takich osób, które takie rzeczy lubią. Więc mam nadzieję, że uda się i każdemu będzie coś, wszystko się... W sensie będzie każdemu to pasować. Wydaje mi się, że będzie to fajna seria. Przynajmniej dla mnie. Bo taka też powiew, taki powiew świeżości będzie na kanale. Dziś jak, jak skończę odcinek, najprawdopodobniej będę cały czas dokończał tego save'a, bo tak naprawdę wam powiem, że nie, nie mogę na razie dobrze zbudować gospodarstwo, tak żeby to jakoś sensem wyglądało. Jakieś tam pomysły mam w głowie, ale czy tak będzie, to jeszcze nie wiem. No więc maszyn to ja na razie nawet jeszcze nie, nie powąchałem, jakie tam będą, ale uwierzcie mi, że no będzie fajnie. Mi się wydaje, że będzie fajnie. Też mam pomysł na robienie miniaturek troszkę innych właśnie w stylu takim, znaczy może nie w stylu, tylko żeby po prostu się wyróżniały, żebyście odróżniali tą serię od tamtej.
Czekajcie, tu ten poprzeczniak zasieję. Nie wiem, nie, nie wiem w sumie, czy się... O, ale chyba z tego, co mi się wydaje, to właśnie kukurydzy się sieje najpierw poprzeczniaki, a potem dopiero. Ogólnie zrobimy tak, że tutaj jeszcze troszkę pozasiewam, pojedziemy tam po to, po to, to, bo to jest jeszcze tutaj na wiosce. Normalnie okazja życia mi się trafiła. A tym bardziej, że już to chciałem kiedyś kupić. I wspominałem o tym, ale coś już kiedyś było na kanale z tym związane. Znaczy na tej serii było już z tym coś związane, więc oglądajcie do końca, bo warto, warto. Nowa kosiareczka też już wleciała. Mam nadzieję, że mi się tu będzie spisywać. Taka do, no to John Deere'ka, no bo wiadomo, to już sześćdziesiątka, no nie ukrywam, że nie wiem, czy jak przyjedzie jakiś tu nowy ciągnik się pojawi, czy ona już nie wyleci z gospodarstwa. Dziadek wiem, że nie będzie z tego zadowolony, pod którego dostałem ten spadek, no ale trudno. Ja tutaj muszę się rozwijać. Tak jak ogólnie wam mówiłem, łąki. Łąki już za niedługo, jak widzicie, już są urośnięte, więc jeszcze tylko tam dogadam papiery i już będą moje. Także też się z tego powodu bardzo cieszę. Nagrywam ogólnie dla was to w poniedziałek, więc we wtorek raczej widzicie już ten odcinek. Bo jak wszystko pomontuję, cały odcinek zmontuję, to się zabiorę już za te budowanie i tam dokończanie tego całego ogólnie save'a. Jest fajny pomysł. Też nie wiem ogólnie, czy, no w sumie nie wiem, czy też wszystkie rzeczy z tego save'a wypalą. Bo wzorowałem się na pewnym youtuberze. Takiego właśnie, no ale zobaczycie zresztą. Wzoro, wzorow-, znaczy, może nie, że się wzorowałem, tylko wpadłem na taki pomysł, że mogę coś zrobić podobnego do niego. Więc oczekujcie, bo moim zdaniem warto. Naprawdę warto, a tym bardziej, że na tym kanale jakoś tak super tutaj dużo z tych serii, no jest jedna, więc i od początku kanału, a kanał już jest półtorej roku, odcinków też nie ma za dużo, no postaram się teraz, naprawdę przysięgam wam, że będę się starał jak najczęściej wrzucać te odcinki, też nagrywać. No chciałem poczekać, aż tam trochę tych wyświetleń się nabije pod tym ostatnim, ale widzę, że tam nic więcej nie, się nie uda, więc już trochę to przyspieszyłem. No tak jak chyba trzy dni, albo cztery nawet. Postaram się może nawet i co dwa dni wrzucać, tylko m-, moja prośbą jest taka, żebyście, żebyście to po prostu oglądali. Bo to się dla mnie bardzo liczy.
Próg łapek ogólnie chciałem, no nie wiem, już chyba kiedyś mówiłem na odcinku, ale próg łapek zwiększę do piętnastu, jak będzie pięćset subów. Także wbijajcie subika. Przypominam wam, że w ogóle możecie go zostawić. Wesprzeć mnie tutaj. Was to nic nie kosztuje, możecie też wbić sobie na odcinek. Odcinki są dwudziestominutowe, więc mam nadzieję, że w tygodniu jakoś tam ten czas znajdziecie i obejrzycie, a tym bardziej, że teraz będzie seria, więc może troszkę też będzie więcej tych odcinków, ja nie wiem. Musicie śledzić tutaj mój kanał, żeby i oglądać, żeby tutaj mnie motywować i żeby nie przegapić tego wszystkiego, co tutaj się odbędzie, bo oczywiście zagłosowaliście na tą serię, że ma być ta nowa, więc oczywiście, że będzie. Tak jak wy chcecie, tak po prostu będzie. Dobra, wiecie co? Tutaj ten przejazd jeszcze ten i będziemy jechać po tą rzecz. Się już sam nie mogę doczekać, bo chcia-, miałem coś takiego, tylko że to było takie trochę... Tym bardziej, że tutaj teraz jest ten, to bardziej na takie właśnie tutaj. Na tą wioskę się nada, o. Na tą wioskę, bo wtedy tam było trochę inaczej. Na tej brzozówce. Musimy kiedyś też jeszcze odwiedzić tę brzozówkę, ale to jeszcze. Na razie mi się tam nie zbiera, zresztą pewnie tak jak tam jest pole, więc... Tylko zobaczymy, że tam jest, jakie pole, co tam rośnie, możemy zobaczyć, czy pozwiedzamy jeszcze. Jakieś podwi-, pozwiedzamy coś tutaj. Więc mam nadzieję, że to wszystko tutaj wypali. Dobra. Nie ma co zbędnego przedłużania tutaj robić. Nie przedłużać w sensie, nie, się nie ma co. Pojedziemy sobie, bo nie ogólnie, chociaż w sumie... Nie, dobra, pojedziemy B M-ką, bo ogólnie mógłbym Lub-, na Lublina ten, Lublinem pojechać, ale pojedziemy B M-ką. Bo tą B M-ką tak jak raz na ruski rok jeździłem, więc możemy się przejechać. Ogólnie ładnie umyłem ją, była brudna po zimie. I teraz to jest maszyna. Dobra, hamujemy. Tutaj powolutku. Puszczone zawieszenie też jest, więc trzeba uważać. I pędzimy. To jest bardzo, to jest tutaj na wiosce. Na tej takiej głównej, w sensie, że tam jest najwięcej budynków postawionych koło siebie. W takim zabudowaniu bym powiedział. Skręcamy. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. O i tutaj, czekajcie, tutaj to było? Nie, tutaj nie. O, tu, czekajcie, tutaj? Tutaj, patrzcie, stoją już maszynki, patrzcie, zaraz podejdziemy, bo pokażę, co tu będzie kupywane. Ogólnie B M-ką nie wiadomo, bo tu nie wiem, dlaczego brama nie jest otwarta, ja tutaj się nie będę rozgaszczał. Ogólnie ja już mam zapłacone to wszystko, więc jak widzicie, stoją dwie maszyny. Jest tutaj taki oto krosik.
Jak widzicie, elegancko Husqvarna. Ogólnie nie pamiętam, jaki to był model, bo go za bardzo się na motorach nie znam, ale tutaj mamy Hondę. Też taką elegancką. Ogólnie no była decyzja, albo bierzemy to, albo bierzemy, bierzemy crossa, albo bierzemy ścigacza. I teraz wam chwilę zostawię, jak myślicie, co wziąłem. Bo ogólnie na miniaturze, na miniaturce nie widzicie, że coś, co to jest dokładnie. Zamarzę wam to. Więc poczekam chwilę. Jeżeli już wybraliście, no to oczywiście będzie to ten oto krosik. Wziąłem też tego crossa ze względu, że tutaj są dużo polnych jest dróg, a takim o, to tylko bym musiał gdzieś poza wioskę w ogóle jeździć, a o to mi nie chodzi, bo pod tego mam B M K, a tak żeby sobie tutaj polatać po polach, to taki krosik wystarczy w zupełności. Więc bez zbędnego przedłużania sobie wsiadam. Ogólnie się też, jak widzicie, przebrałem sobie takie ładne szelki, kupiłem. Znaczy nie szelki, tylko no taki no strój. Ale kasku nie mam jeszcze kupionego niestety. Ojojoj, bo tu prawie się wjecha-, wjechałem. Jest ogólnie ze światełkiem. Ja oczywiście prawo jazdy na motorek miałem, bo miałem na, na serii, jak wiecie, była Jawa, ale Jawy już niestety nie ma. Przy przenoszeniu się została. Ogólnie ma bardzo kopa, bo tu jest czterdzieści koni, chyba ponad, nie, sześćdziesiąt to jest koni. Także troszkę kopa ma. Jedzie sto dwadzieścia na godzinę pociągnie. Tylko z tego co wiem, jest ogranicznik po prostu zrobiony taki. Więcej by to poszło, no ale ja już tam nie będę. Sześciobiegowa, oczywiście skrzynia. No i mam nadzieję, że to się będzie spisywać. Jak widzicie, idzie elegancko. Sobie gdzieś tu będziemy musieli chować. Ogólnie też jak widzicie, no budowa jeszcze nie ten. Ogólnie kupiłem go za trzynaście tysięcy, była wystawiona za piętnaście, jeszcze utargowałem dwa tysiące, bo tutaj jak widzicie z zewnątrz wygląda w miarę, ale jest parę rzeczy do zrobienia. Jest, yy, do wymienienia tutaj ta stópka od biegów. Ona ogólnie jest, ale ona się strasznie rusza i tam jest ten, więc trzeba ten. I trzeba jeszcze olej wymienić. Łańcuch jeszcze jest ten, ale też trzeba będzie za niedługo wymienić, więc takie małe drobnostki, ale ważne, że jest taka o Yamaszka. Znaczy, co ja gadam, jaka Yamaszka? Husqvarna. Więc jeszcze sobie chyba dokończymy siewy i będziemy kończyć. Także mam nadzieję, że wam się spodobał ten tutaj, ten będziemy, będzie, raczej będę używał go w odcinkach, żeby gdzieś nawet podjechać, coś, jakieś nawet przejazdkę, jak, przejażdżkę, jak na przykład nie będę miał co robić. Na przykład zrobię wszystko to, co chciałem w danym odcinku zrobić, przejedziemy.
Także elegancko. Ja jestem zadowolony z tego zakupu, bo chciałem, znaczy no miałem motor, ale niezbyt długo, a teraz już mam go na, na pewno dłużej niż tamten, no tamtego, znaczy tą jawkę naszą. No teraz już nie naszą, bo wró-, no nie, że wróciła do właściciela, tylko po prostu została sprzedana i nawet nie brałem. Bo po prostu jakiś kolekcjoner ją bardzo chciał. Też mi dał trochę więcej kaski za nią, więc mi to było na rękę, bo aż tak na tym motorku mi tak super nie zależało, ale powiem wam, że teraz jak ja zauważyłem na ogłoszeniu tą Husqvarnę, no to ja musiałem ją wziąć, nie było w ogóle innej decyzji. Biorę i koniec. Ogólnie mam nadzieję, że z mikrofonem, bo właśnie jeszcze wracając chciałbym was przeprosić, że w tamtym odcinku był tak, no po prostu dmuchało w mikrofon, bo tutaj nagrywam innym programem, a tutaj filtrów nie ma mikrofonu. Niestety. Ewentualnie może, że są, ale ja nie ogarniam. Wziąłem, bo nagrywam teraz innym programem, bo ten po prostu mniej obciąża komputer. A jak wiecie, były się właśnie te teksturki zama-, zamazywały, tak jak wam mówiłem, a teraz już tego nie ma. No po prostu, no, karta kartą. Nie, no, po prostu nagrywanie to już jest za duże obciążenie. Nie będę ukrywał. Znaczy, no ogólnie nagrać, no dało się nagrywać, tylko no jakość tego nie była fajna, a tym bardziej, że tutaj w tym programie jest dobra jakość. Teraz jak nagrywam, bo nagrywam w N V D, a tam z tego co mi wiadomo nie ma filtrów mikrofonu. Chociażbym jakieś tłumienie z szumu wziął. Pewnie klawiaturę też słyszycie, ale też coś planuję zrobić. Planuję, planuję. Zakupić może mikrofon sobie taki osobny i wtedy to w mikrofonie w ustawieniach bym mu to wyłączał. I wtedy to by było elegancko. Ale to jeszcze się będziecie dowiadywać w odcinkach. Teraz ogólnie mam Ground Last w poniedziałek. Jest luźno w miarę, nawet nie wiem, czy w tym tygodniu jeszcze jeden odcinek się nie pojawi, znaczy w tym tygodniu na pewno, a może nawet z trzy odcinki by się pojawiły. Zobaczymy. Z trzy odcineczki może bym wam, wam, wam wrzucił. Może regularność chcę, żeby wróciła, bo może to mi też pomoże w suby wbijać, no bo nie będę ukrywał, że ta regularność to tutaj nie, nie było jej w ogóle. Wakacje trochę też wam powiem, że lipkę zrobiłem, bo mogłem wrzucać, a miałem, też miałem dosyć dużo czasu, też nie, no nieraz nie było, ale głównie był, mogłem wrzucać, a tego nie robiłem.
A teraz trochę wena już powróciła, bo też trochę weny nie było, jak była ta przerwa. Nie było weny, nie było czasu, nie było niczego. A teraz już wróciła, więc śmiało tutaj dla was to mogę nagrywać. Jak tylko będę miał czas, będę się starał jak najwięcej dla was nagrywać, bo powiem wam, że jak zrobiłem sobie tą przerwę, to aż zapomniałem, co tutaj ja miałem robić na tej serii. Czekajcie sobie poprawikę, żeby tych chwastów tu nie było widać. Poprawiaki, po, omijaki. Za dużo chciałem powiedzieć naraz. Teraz jest troszkę luzu, więc będę wam nagrywał. Mam nadzieję, że też to docenicie tą łapeczką, nie? Bym był też bardzo dumny z tego i zadowolony. Dobra, opuścimy sobie, ja już sobie to schowam na spokojnie. Nie wiem, ile odcinek ma. Specjalnie go tak też trochę przedłużałem, żeby było więcej tego odcinka. Bo tak już też może się będę starał, tak można z dwadzieścia minut robić, tak żebyście mieli trochę do oglądania. Jak to, chociaż te odcinki nie są regularne, to żebyście mieli coś do oglądania, żeby wam się nie nudziło. No ale już dobra. Będziemy się żegnać. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo do końca października lecimy po pięćset subów. Mam nadzieję, że już w końcu je wbiję. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.